Cześć. Dzisiaj powiem Ci, jak zapamiętać dziesięć największych miast w Polsce metodą wieszakową. Czyli mamy wieszaki ponumerowane od jeden do dziesięciu i jak w przedszkolu nad każdym wieszaczkiem jest obrazek, który nam się kojarzy z tym numerem. Z jedynką kojarzy nam się kij, z dwójką łabędź, z trójką motyl, bo symetryczna trójka to jest motyl, z czwórką żaglówka, z piątką haczyk na ryby, z szóstką wiśnia z ogonkiem, z siódemką kosa, z ósemką bałwan, z dziewiątką fajka, bo jak ją przekręcimy, to fajeczka jest, i z dziesiątką flippy flap. Pierwsze miasto to Warszawa i tu sobie wyobrażam syrenkę, która zamiast miecza ma kij. Drugie miasto to jest Kraków i tu sobie wyobrażam, że w Krakowie, oprócz gołębi, których tam jest masa, chodzą też łabędzie i dziobią ziarno, które turyści rzucają ptakom. Trójka to jest Wrocław i tu mam takie skojarzenie, że jest sobie zoo we Wrocławiu i tam jest motylarnia i z tą motylarnią kojarzy mi się trójka. Czwórka to jest żaglówka i tu jest bardzo prosto, bo to jest Łódź. Piątka, haczyk na ryby i piątym miastem jest Poznań, więc tutaj sobie wyobrażam cały zespół Luxtorpedy, który z Poznania pochodzi. Serdecznie pozdrawiam chłopaków, jak siedzą na rybach i łapią ryby. <clears throat> Szóstka to jest wisienka i tutaj wyobrażam sobie Lecha Wałęsę z wisienką na głowie. Siódemka to jest Kosa. Siódmym miastem co do wielkości w Polsce jest Szczecin i tu sobie wyobrażam, że idę z kosą na grzbiecie świni, taki pomniejszony drastycznie, i koszę Szczecinę. Szczecina to jest włos świni, nie wiem czy wiecie. Ósemka to jest Bydgoszcz i tu niestety pierwsze moje skojarzenie, jakie przyszło mi do głowy, to jest bałwan trzymający wyrzutnie rakiet. Dziewiątka to jest fajka i tu wyobrażam sobie takiego dziadka, który pali fajkę, ale zamiast tytoniu nabija ją chmielem. Dziewiąte miasto to jest Lublin. Z tym mi się kojarzy Lublin, kojarzy Lublin z chmielem. Dziesiąte to jest Flippy Flap i tu sobie wyobrażam taką górkę, z której flip, nie wiem zresztą, nigdy nie wiem, który to jest który. Ten grubszy jest, się turla z takiego stoku ubrany cały na biało i to jest Białystok.
Chciałem Wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz taką odnośnie tej metody wieszakowej. Ona ma jedną bardzo fajną zaletę, a mianowicie jak się czegoś w ten sposób nauczymy, to można nas pytać na wyrywki. I to nie ma żadnego znaczenia, bo ponieważ sobie wieszaczek skojarzyliśmy z obrazem tego, co mamy zapamiętać, więc jak ktoś Was zapyta o dziewiąte miasto w Polsce, to od razu Wam się kojarzy z fajką nabitą chmielem i od razu wiecie, że to jest Lubin. W innych metodach nie zawsze tak jest. To taka ciekawostka. Dzięki za wysłuchanie tego materiału. Sprawdźcie linki pod spodem. Jak chcecie wiedzieć, jak zapamiętać dziesięć największych miast Ukrainy, to był taki odcinek, gdzieś tu spróbuję podlinkować. No i tyle. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, hej, cześć.